Witam serdecznie, ja nazywam się Patryk Łania i dzisiaj znów wyjątkowo, znów bez Mateusza, za to z gościem specjalnym, z moim serdecznym przyjacielem Adamem Wysockim.
Dzień dobry, witam serdecznie, Adam Wysocki, tak jak tu kolega wspomniał.
O, to właśnie tym się właśnie różnimy. Ja nazywam go przyjacielem, on mnie kolegą, no ale to już sobie wyjaśnimy później. Adam dzisiaj jest czekoladą, mamy minus dwa stopnie, więc jest troszeczkę rzeczywiście zimno. No i co nowego? Może, może, może tak, może co nowego, od tego zaczniemy, także zapraszamy do pierwszego działu. Co nowego? No lokalizacja. Yy, oprócz tego, że jestem z Adamem, no to jesteśmy też w miejscu, którego zapewne jeszcze nie widzieliście. Yy, są to usługi pogrzebowe Światłość Wiekuista, a więc możecie kojarzyć ten piękny fuksjowy kolor yy, z P L trzy, po prostu z P L trzy, yy, bo jest to ekipa, która, która gra u nas i, i, i radzi sobie bardzo dobrze. Adam, co wiesz yy, o tejże ekipie?
Znaczy, ja nie zacznę od ekipy. Przeciętny facet nie ma pojęcia, jaki to jest kolor fuksji, ale Patryk nie jest przeciętnym facetem. Dla mnie to jest po prostu jakiegoś tam rzędu różowy.
Okej, co nowego, bo tutaj jesteśmy akurat w tym dziale, możemy powrócić troszeczkę do, do rozgrywek. Mamy już pięć ekip, które są pewne występów w pierwszej lidze, mamy też kilka tych, które są w pewne gry w trzeciej lidze. No i co się w tym tygodniu tak naprawdę działo? Od samego początku awans do, do pierwszej ligi wywalczyła ekipa La Balloons, która poradziła sobie z Agrosferą. W tej samej grupie też właściwie nie mogę powiedzieć jeszcze, że, że straciła szansę ekipa Gorzko Gorzko Dyskoteki Weselne, ale bardzo mocno utrudniła sobie remisując z G C E. To jest tak, taka duża niespodzianka. Jeżeli chodzi o nowości kolejne, e, dużo wyjaśniło się też w grupie D, gdzie pewne spadku jest już last minute e, oraz pewne awansu do pierwszej ligi jest, e, jest ekipa Respektu Przejazdowo, e, o której przed chwilą wspomnieliśmy, jak której jesteś przedstawicielem, bramkarzem. E, no i był wczoraj mecz Respekt Przejazdowo kontra Jeźdźcy Chaosu. E, no wydawało się pojedynek dwóch równych drużyn, pojedynek e, drużyn niepokonanych dotąd, ale jednak wynik e, mówi sam za siebie.
To jest właśnie ta różnica, jak patrzy się tylko na tabelę, sugeruje się tylko tabelą, ale ktoś, kto ma większe informacje, no ja stawiałem na naszą drużynę, byłem przekonany, że ich pokonamy. Jeźdźcy Chaosu zrobili kawał dobrej roboty z drużynami, no słabszymi od siebie. Punktowali bardzo konsekwentnie, gratuluję im, bo Za darmo tych punktów nie dostali, no ale tak naprawdę mecz z Respektem zweryfikował ich. My zrobiliśmy to, co powinniśmy, uważam. Teraz czeka ich mecz z Lambadą i będę zaskoczony, jeżeli skończy się to inaczej niż zwycięstwem Lambady. Jeżeli miałbym typować, to typuję nas i Lambadę do e, pierwszej ligi. Jeźdźcy chaosu spokojnie poradzą sobie w drugiej lidze, aczkolwiek piłka jest okrągła, bramki są dwie, wszystko się jeszcze może wydarzyć. Obu ekipom życzę powodzenia do, w walce o pierwszą ligę.
E, tak jest, no będzie, będzie pojedynek jeźdźców chaosu z Lambadą Just Join I T. E, ja też typuję tu Lambadę, ale tak jak Adam powiedział, dopóki piłka jest w grze, e, wszystko się może wydarzyć. Chociaż nie wiem, Adam, czy wiesz, Respekt przejazdowy jest już pewny gry w pierwszej lidze.
Wiem, cieszę się.
Ja też się cieszę. No tyle z nowości, bo, bo tak naprawdę nowości możecie śledzić cały czas na naszej stronie internetowej, w aplikacji. No i co, możemy przejść właściwie do statystyk tygodnia. Statystyki tygodnia. Adam niestety musiał załatwić sobie jedną sprawę i nie była to sprawa załatwiana w światłości wiekuistej. Najwyższe zwycięstwa to dwa zwycięstwa Lambady Just Join I T z ekipą Balticonu i jest to wynik jedenaście trzy oraz wynik Respektu przejazdowo w meczu z Jeźdźcami Chaosu dziewięć do jednego. Jeżeli chodzi o najlepszego strzelca, jest to klasycznie Cezary Januszkiewicz, który przyzwyczaił nas już do, do wielu, wielu, wielu bramek. Obawiam się tylko o jego formę, jak rzeczywiście spożytkuje te wszystkie vouchery na burgery czy pizzę. Także Czarek, albo przestań strzelać, albo zacznij dzielić się tymi voucherami. Jeżeli chodzi o asystenta, najlepszego asystenta tego tygodnia, jest to Mateusz Pańko, bardzo dobrze znany z Lambady, do którego też voucher trafia. Także zdecydowanie gratulacje. No i właściwie przechodzimy do następnego działu, jakim jest drużyna tygodnia. Zapraszam, czekam na Adama i zapraszam. Drużyna tygodnia. No i właściwie teraz możemy już powiedzieć, dlaczego znajdujemy się w tym miejscu, dlaczego postanowiliśmy spotkać się i nagrać ten raport tutaj. Oczywiście obaj mamy blisko, więc była to pier- był to pierwszorzędny powód. Natomiast e, drużyną tygodnia e, zostaje, drużyną piątego tygodnia zostaje e, drużyna Usługi Pogrzebowe Światłość Wiekuista. No i co? Zdecydowanie e, zasłużenie. Jest to ekipa, która wywalczyła sobie właściwie bez najmniejszych problemów awans do najwyższej klasy rozgrywkowej, mając w grupie takie drużyny jak Adrenalin, który udało się pokonać do zera, mając w, druży- w grupie takie drużyny jak Marpoli, które też udało się pokonać, Marpoli wzmocnione, nie, nie Marpoli trawiaste, może w ten sposób.
Adam, o Światłości Wiekuistej coś wiesz, bo, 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 bo drużyna jest nam dobrze znana. Kilka razy y, mierzyliście się z, ze Światłością, <laughs> ale może nie o tym. Y, powiedz, jak odbierasz w ogóle ekipę Światłości Wiekuistej, co wiesz o nich i, i czy miałeś może okazję też mierzyć się z nimi na parkiecie?
Tak. Y, jeszcze wracając do meczu z Adrenalinem, popraw mnie, Adrenalin do meczu ze Światłością chyba nie stracił bramki.
Nie poprawiam cię, zatem y, rzeczywiście Adrenalin do czasu ze meczu ze Światłością Wiekuistą e, zachowywał czyste konto.
Y, no, Światłość Wiekuista, takie nazwiska jak Domżalski czy Gerle, no już budzą respekt. E, ale y, jak, jak w ogóle patrzy się na tą ekipę, no to widać, że to są goście, którzy spędzili na parkietach wiele czasu, e, widać zachowania typowo futsalowe, widać e, no, no, tę technikę i taktykę gry, e, szeroką ławkę, tak naprawdę tam zmien- to, to, to nie jest, e, nie ma tej przypadłości wielu e, ekip amatorskich, w których jest powiedzmy dobra czwórka, a i dwóch gości, który, którzy tylko muszą e, dać oddech e, pierwszej dobrej czwórce, tylko tam, tam naprawdę każdy zmiennik robi dobrą robotę, co no, no stawia Światłość e, w roli faworytów całych rozgrywek. E, Nie byłbym zaskoczony, jakby w ogóle całe rozgrywki wygrali. Widzę ich co najmniej na podium pierwszej ligi. Zobaczymy, bo Respekt oczywiście też będzie walczył o medale w tych rozgrywkach. Także mówię, ekipa moim zdaniem najbardziej futsalowa z tego, co oglądamy w naszym zimowym sezonie na parkietach P L trzy.
Zgadzam się z tym, czy najbardziej futsalowa, nie wiem, bo nie zapominajmy o Leśniewskim, czyli o obrońcy tytułu. Natomiast w zeszłym sezonie rzeczywiście skończyło się to w ten sposób, że Leśniewski był na miejscu pierwszym, skończył na miejscu pierwszym, a Światłość Wiekuista na miejscu drugim. Także rzeczywiście ta, ta walka zapowiada się bardzo interesująco. Jeżeli chodzi o, o w ogóle o Światłość, nie, nie można zapominać tutaj o pracy, jaką wykonują nie tylko zawodnicy, ale Iza oraz Karol, którzy, którzy czuwają tutaj, chociaż czuwają to jest e, słabe słowo. <laughs> Właśnie Karol przejeżdżał, także, także pomachał nam i on już pewnie wszystko wie. Na pewno wykonują super robotę i, i tego nie można e, im odebrać.
Ja, ja dodam od siebie, że y, to jest bardzo pozytywne zjawisko, jeżeli ktoś... Y, no, to jest ta sama pasja, która, która kręci i mnie, i Patryka, czyli oprócz y, biegania po tych parkietach, boiskach, y, organizowanie tego wszystkiego i jak się widzi osoby, które nie wychodzą na parkiet, a są zajarane tym wszystkim, no to po prostu serce rośnie.
To prawda, to prawda i tak jak wcześniej wspomniałem, tutaj Karol i Iza czuwają nad tym wszystkim, chociaż słowo czuwają w przypadku branży pogrzebowej może nie jest odpowiednie. <laughs> Ale, ale to już nieważne. Jeszcze raz powtórzymy, drużyną tygodnia została ekipa Światłości Wiekuistej, której życzymy wszystkiego najlepszego w pierwszej lidze i, i wiemy i wierzymy, że, że ta pierwsza liga jest do wygrania. Oczywiście zgodnie, zgodnie z tradycją wyczytam również skład tejże drużyny. Muszę tylko do niej, do niej trafić. Eee, zaraz tam będę. Więc czytam. Paweł Czerwiński, Jakub Domżalski, Iwo Gerle, obaj wspomniani przed chwilą już przez Adama, Karol Gienke, Przemysław Juszczyk, Wojciech Konopka, Dawid Lewczuk, Orest Lewosiuk, Artur Maksimow, Rafał Malanowski, Daniel Nocoń, Rafał Orłowski, Maciej Pawlak, Mateusz Sadowski, Patryk Siudziński oraz bramkarz Paweł Szafek. E, jeszcze raz gratulujemy, tu się rozpadało, tego chyba na kamerze nie będzie widać, ale, ale na kurtkach pewnie trochę tak. No i przechodzimy do kolejnego działu, pozdrawiając jeszcze raz całą ekipę Światłości Wiekuistej. Temat tygodnia z racji pogody, która nie rozpieszcza, albo może i rozpieszcza, nie wiem, ja chyba wolę śnieg niż, niż deszcz. E, temat tygodnia to nowy konkurs, który mamy dość regularnie ostatnio i, i zapowiadam, że będzie on w dalszym ciągu regularnie. Chodzi o typowanie spotkań, nie tak jak robiliśmy to do tej pory w typowaniu meczów, które dzieją się na świecie, tylko te nasze. W tym tygodniu ogłosiliśmy trzy konkursy, był to mecz na pewno La Balloonsów z Agrosferą, na pewno Respektu Przejazdowo z Jeźdźcami Chaosu i jeszcze jeden, którego nie pamiętam, ale w każdym razie nikt nie trafił, mimo że typów było chyba prawie sto. Wyniki były naprawdę różne, ale gdzieś tam wszędzie brakowało jednej bramki. Adam, ty też typowałeś.
No, typowałem. Znajomi się śmiali, że jeżeli strzelimy te siedem, to drugą wrzucę do siatki sam, aczkolwiek nie było takiej potrzeby. E, tutaj e, pozdro Golda, wiem, że typujesz, wiem, że, że, wiem, że się tym jarasz, e, także e, powodzenia, żebyś w końcu trafił, bo wiem, że jesteś e, wśród tych e, pechowców, szczęśliwców, którym tam do dokładnego wyniku brakuje jednej lub dwóch bramek.
Tak, tak, Łukasz typuje cały czas, żyje tym i takich ludzi właśnie potrzebujemy. Potrzebujemy ludzi, którzy, który, którzy chcą wygrywać, chcą typować i chcą po prostu dzielić z nami te, te pasje. Chociaż jak wiemy, hazard uzależnia i nie polecamy. Oczywiście u nas można wygrać, można powiedzieć tylko burgery, tylko pizzę, tylko getry, tylko voucher e, jakikolwiek. Nie są to miliony, także u nas jest bezpiecznie. E, Tym samym kończymy i dziękujemy za uwagę. Ja jeszcze chciałbym oddać głos Adamowi, bo Adam na pewno ma dla was e, ważne przesłanie. Jak wiecie, Adam jest bardzo inteligentnym człowiekiem, bardzo, e, bardzo mądrym i, i na pewno zawsze ma coś do dodania.
Nie wiem tutaj. E, jak stoimy na takim tle i e, to podzielę się czymś, co e, koledzy, którzy znają mnie z szatni, wiedzą, czyli moje niesamowite, wspaniałe poczucie humoru. Ja wiem,
O, tym samym kończymy. <laughs>
ja wiem, ja wiem, że ekipa światłości to są tacy ludzie, którzy walczą do ostatniego tchu. Dziękuję.
Walczą do ostatniego tchu. Tu się mówi też, że ekipa, e, zawodnicy Światłości Wiekuistej kopią najlepiej, a ja e, kończąc powiem tylko, że to dobry dzień, by umrzeć. Także dziękuję bardzo i życzymy wszystkiego dobrego.